Good Good Production.
Got me still, got me real. Yeah, I changed my mind. Yeah, I changed my mind. Got me real, got me still. Yeah, I changed my mind. Yeah, I changed my mind. Me never come a party feeling no type of love, yeah. But the way that you turn and twist it made me fall in love, yeah. You're whining it, I changed my mind. You're bubbling it, I changed my mind. Wine for me, if you change my mind. Your waistline it, I change my mind. Yeah, I own him, girl, girl, coulda never me. Girl, fi take joke like she a maga tree. Girl, pretty and cute, you know, like a magazine. Me no fall in love, so I pray, yeah. Yeah, bend over, turn your waist like it from me meet, you know, say you are the one minute. Like a action movie, you are move shady. Now you dress without no panty, yeah. Me never come a party feeling no type of love, yeah. But the way that you turn and twist it made me fall in love, yeah. You're whining it, I change my mind. You're bubbling it, I change my mind. Wine for me, if you change my mind. Your waistline it, I change my mind, yeah. She don't say you bad, you know. Girl, the way that you hold me so. She said she never gonna let me go. She wine for me till he broke. Yeah, wine low, wine up slow. I feel vibrate like phone. Every catty, I feel be my own skin up for me, like you in a go-go. Me never come a party feeling no type of love, yeah. But the way that you turn and twist it made me fall in love, yeah. You're whining it, I change my mind. You're bubbling it, I change my mind. Wine for me if you change my mind. Your waistline it, I change my mind. Yeah, I own him, girl, girl, coulda never me. Girl, fi take joke like she a maga tree, girl, pretty and cute, you know, like a magazine, me no fall in love, so I pray, yeah. Yeah,
Chyba mój rozmiar. W końcu!
I szczególnie podczas takich upałów lipcowych, kiedy jest wszystko stoi totalnie.
Keep on working on your dreams and don't run away. Keep on follow your dreams and don't go astray. We're searching everywhere for a peace of mind. It's already there, but you cannot find. I keep struggling for my life, but I'm a strong man today. I keep fighting for my rights, so much songs to play. So many problems, so many close friends
Co? Nie jest gorzka?
Nie jest dobra.
<laughs> A co mam powiedzieć?
<laughs> Ale będzie łowić. <laughs>
Ale nie ma goryczki na języczku, nie? Nie ma. Nie dobrze. Tak ma być.
Nie no, po filmie co zrobiliście, to jest, wiesz, petarda.
Robi wrażenie.
to play. So many problems, so many close friends. And when it's gonna rain, how many gonna stand? So many problems, so many close friends. And when it's gonna rain, how many gonna stand? Keep on working on your dreams and don't run away. Keep on follow your dreams and don't go astray. Sit back and watch what happened those days. How can I relax for the children of today? We're smart enough to find our own line. We make art and stuff, but they just stay blind.
Ja jako amator rzutu mam kobrę węglową i rzucam no, tak jedną ręką, setem. Rozumiesz, setem, jedną ręką. Także jeżeli macie zawody rzutowe, chcecie ponęcić, a nie hałasować, a precyzyjnie ponęcić towarem, który będzie wam pracował, rozpuszczał się prawie, prawie w takich właściwościach jak pelet. I to jest idealne rozwiązanie.
A fajne na, na derik, nie? Żeby ona leżała cały czas w wodzie z zanętą i...
Słuchajcie, ja to stosuję częściowo też tak, że sobie
Nie mogę znaleźć normalnie.
A na, dla kontrastu Marka.
Targi Rybomania dobiegły końca. Danielu, chyba udane targi dla nas.
Tak, przede wszystkim zrealizowaliśmy ten plan, który mieliśmy zamiar zrealizować, czyli skupiliśmy się głównie na dotarciu do świadomości ludzi, tak?
Tak.
Nie bez powodu wystawiamy się w strefie polskich producentów, w strefie przede wszystkim producentów. Eee, chcemy zwrócić uwagę na to, że wędkarz karpiowy w trosce o dobro ryb powinien zwrócić uwagę na jakość towaru, który sypie do wody. Eee, nie stoimy tutaj na straży naszej, naszego biznesu, tak? Bo tak naprawdę,
Nie, walczyliśmy o to, żeby te wybory były wyborami świadomymi, tak?
bo i tak coś sprzedamy, tak? Tylko
Tak, to nie, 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 nie to było dla nas najważniejsze. Chcieliśmy się pokazać i po to rozmawialiśmy. Były to długie rozmowy, czasami bardzo wyczerpujące, ale udawało nam się dotrzeć po prostu do tej świadomości, yy, że tak naprawdę ta jakość ma znaczenie.
przede wszystkim zauważcie jedną rzecz. Eee, całe wędkarstwo karpiowe od pewnego czasu bardzo duży nacisk kładzie na ochronę ryby, carp care, tak? Szeroko pojęte, maty, preparaty dezynfekcyjne, spróbuj źle złapać rybę, wszyscy od razu to hejtują i tak dalej, a później, czy nawet wcześniej, przy złowieniu tej ryby, dlaczego nie dbamy o to, żeby ona otrzymała towar, który jest w stanie jej funkcjonować, bo to, że my rzucamy coś do tej wody, to nie jest tylko zaślepka tego przewodu pokarmowego, tak?
Dokładnie. Nie, dokładnie. To ma znaczenie, no, przede wszystkim za, dla zdrowia, to o czym mówiłeś, ale też dla naszych efektów, tak?
Bo te efekty na krótką metę mogą mieć miejsce w przypadku stosowania nie, no, towaru, który średnio spełnia e, wymagania pokarmowe czy, czy zapotrzebowanie pokarmowe ryb, tak?
A my wiemy, że nasz towar jest mocno przemyślany, dlatego gorąco wszystkich namawiamy do stosowania produktów z polskiej strefy przede wszystkim, ale też stosowania produktów Addercarp.
Tak. I uczcie się świadomości w wyborach, bo to jest ważne. Słuchajcie, co mówią ludzie, mądrzy ludzie.
W takim razie zapraszamy co? Widzimy się pewnie za rok, bo pewnie też tutaj będziemy. Zapraszamy.
Pracowali nad waszą świadomością.
Tak, tak, będziemy pracowali nad naszą świadomością.
Dziękuję ci bardzo, Marku. Siema.
Na swoje numery telefonów, biorą udział w losowaniu nagrody, która była zresztą zapowiedziana wcześniej na naszym fanpage'u firmowym. No co?
W tej, w tej chwili wyciągamy jeden los i dzwonimy do osoby, która tutaj zostawiła swój numer telefonu.
Nie, podgląd nie podglądam.
Tomasz Kaźmierczak.
Marek, głośniej proszę.
Okej.
Daj na głośno mówiący i mówmy głośniej, żeby było, żeby zbierało.
Tak, tak, oczywi- oczywiście.
Tu proszę.
Dobrze.
Niech do kamery pokaże.
Dzwonimy.
Marek, kartkę odłóż. Pokaż karteczkę do kamery.
Poczekajcie, bo jak się nie dodzwonimy, to musimy dzwonić dalej.
To będziemy losować dalej. Połączenie cały czas. Niestety nie mamy sygnału.
O!
Nie odpowiada. Po sygnale nagraj wiadomość.
Damy mu szansę. Malutką, napiszmy mu wiadomość. Nie.
Nie, drugie losowanie, nie?
Poczekaj, no dobra. Baterię muszę kupić do tego, do rejestracji.
Trudno, nie, nie udało nam się dodzwonić do pierwszego wylosowanego, więc losujemy następnego.
zero osiem dwa
pięćset pięćdziesiąt?
pięćset pięćdziesiąt albo osiemdziesiąt, to najwyżej
Jest sygnał. Halo, halo, czy dodzwoniliśmy się do pana Piotra? Panie Piotrze, z tej strony Marek Halas, firma Addercarp. Został pan wylosowany w naszym konkursie.
głośno.
Chciałem tylko poinformować, że wygrał pan e, pakiet przynęt. E, prośba moja serdeczna, na ten telefon, z którego w tej chwili dzwonię, prosiłbym wysłać adres do wysyłki i w poniedziałek będziemy szykowali dla pana paczkę.
A my, witam, Daniel Kruszyna, a ja bym poprosił, żeby jak towar do pana dotrze. Słucham? Słucham? Halo?
Idziemy na
Dobrze, dobrze, okej. Okay. A ja bardzo bym prosił, że jak towar dojdzie do pana, proszę wysłać nam jakieś zdjęcie takie, po prostu zamieścimy, zamieścimy gdzieś w jakimś komentarzu do tego całego zdarzenia, jeśli to nie jest oczywiście dla pana problemem.
Fajnie. Tak, gratulujemy i na ten numer, z którego w tej chwili dzwonię, prosiłbym o wysłać namiary do siebie. Pozdrawiam, do usłyszenia.
A tamten zablokuj numer, żeby się nie denerwował. <laughs> Dobra.
To wezmę sobie to. A wszystkie te pozostałe to.
Fajna zasiadka, nie? piętnaście kilo towaru. Na start.